Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie na nagraniu dotyczącym zamienienia mowy na tekst. Jak widzisz, jestem na stronie, ta strona jest darmowa, nazywa się speechtexter.com, a ja nazywam się Robert Czaplejewicz i zaraz Ci powiem, jak prosto możesz to zrobić. Najpierw powiem Ci, że będzie Ci to potrzebne, gdy na przykład nie posiadasz sekretarki albo gdy na przykład nie możesz pisać, bo rękę masz chorą lub na przykład nadwyrężyłeś sobie rękę. Poza tym to czasami się przydaje, aby taki tekst mieć i przełożyć go od razu do jakiegoś dokumentu. Program jest na stronie anglojęzycznej, ale możesz tutaj zmienić, jak widzisz, na język polski. Ja już zmieniłem. W każdym bądź razie jest to o tyle dobre, że możesz mówić w swoim języku. Tutaj masz o lub pomoc, możesz sobie to przeczytać, niekoniecznie, bo ja Ci wszystko wytłumaczę. Pasek to jest start nagrywania, czyli zamiany mowy na tekst, clear, czyli czyszczenie i tutaj masz taki pasek jak w Wordzie. A zatem nie stanowi to dla Ciebie lub nie powinno stanowić przeszkody, jeśli znasz Worda albo Office'a, Open czy Libra, obojętne, jakikolwiek edytor tekstowy. Z tekstem możesz zrobić to, że wydrukujesz albo go zapiszesz w formie TXT lub dokumentu, a także możesz go umieścić na różnych portalach społecznościowych od razu po napisaniu. Teraz przechodzimy do napisania prostego tekstu. Jak widzisz, tu wyświetla się reklama, to dlatego, że no wiadomo, że jak coś jest za darmo, to się wyświetla reklama, no bo musi się z czegoś ten program utrzymywać. Natomiast można ją wyłączyć. Ja w tej chwili nie będę wyłączał, bo to nie jest przedmiotem mojego nagrania. Zatem zaczynamy pisać tekst. Klikam Start. Dzień dobry. Nowy ustęp. Nazywam się Robert Czaplejewicz i powiem Ci, w jaki sposób za darmo możesz słowami, głosem napisać dowolny tekst. Na chwileczkę zatrzymam, żeby pokazać Ci pewną rzecz. Nazywam się Robert Czaplejewicz i powiem Ci, w jaki sposób, tu powinien być przecinek, prawda? Mogę edytować. Możesz za darmo, też przecinek, możesz słowami, oczywiście słowami, czy tam kreska, głosem napisać dowolny tekst i kropka. Nowy ustęp, który tutaj masz po prawej stronie, to znaczy nowy akapit. Możesz nowy akapit uzyskać również Enterem.
A zatem powróćmy i napiszemy jakieś zdanie z tymi właśnie tutaj wszystkimi, wiesz, średnikami, kropkami, przecinkami. Aha, co ważne, mam zaznaczone tekst autosave, czyli żeby zapamiętywał ten tekst, tak? No bo namęczysz się, a później się okaże, że jego nie ma. Zresztą tu jest podpowiedź, możesz sobie przeczytać, no po angielsku, a jak naciśniesz po polsku, to się pojawi po polsku. Zatem zacznijmy jeszcze raz. Cześć. Znak wykrzyknienia. Nowy ustęp. Dziś dowiesz się, że za darmo możesz zamienić mowę na tekst. Kropka. Znowu zatrzymam, bo zobacz, że sam wykrzyknik tutaj powstał. Bardzo ważne jest, aby w tym programie mówić wyraźnie, z końcówkami i z wyraźnym początkiem. No bo po prostu system wybiera sobie najbardziej pasujący wyraz. Zatem przejdziemy do nowego ustępu. Ja to teraz wezmę, wymażę i powiem tak. Cześć. Znak wykrzyknienia. Nowy ustęp. Nazywam się Robert Czaplejewicz i w tej chwili objaśnię Ci, w jaki sposób możesz za darmo pisać mówiąc. Kropka. Zatrzymam się na chwilę i powiem Ci, że widzisz, o tutaj mi połączył, ale możesz to edytować bardzo prosto. W chwili objaśnię, w jaki sposób możesz za darmo, prawda? Tu połączył sobie dwa wyrazy. No nie ma to znaczenia, bo na początku musisz no, jednak się poduczyć, jak wyraźnie mówić. Przejdźmy na przykład na dwa niżej i powiem Ci jeszcze jednej rzeczy. Po pierwsze, tu jest taka linia. To nie znaczy, że strona się kończy, będzie dalej tekst się pojawiał. Natomiast tu są słowa, jest zaznaczone 17, tak? Czy to jest 17 słów? No zaznaczmy je. 17, no dobra. Ale na przykład, jeśli ja zrobię znowuż start i powiem no hej, znak wykrzyknienia. No hej, znak wykrzyknienia. Nowy ustęp. Czy widzisz, co się dzieje, przecinek, gdy wyraźnie mówię? Znak zapytania.
Zatrzymam na chwilę. I tu oczywiście połączył sobie, ale to nie jest, wiesz, ma małe znaczenie, jeśli fakt jest taki, że masz zapisane. No i teraz zobacz, masz słowa 27, czyli 27 słów. No zresztą po zaznaczeniu tak wychodzi, 27. Jeśli masz jakiś tekst, który możesz napisać, który masz napisać i potrzebujesz właśnie zamiany mowy na tekst, to Speech Texter wydaje się być bardzo dobrym. Ale mogę Ci jeszcze tylko pokazać, że na przykład edycja jest tutaj prosta, bo jeżeli zaznaczysz ten tekst, dasz tutaj na przykład większe literki, znasz tutaj na przykład inny kolor, no to widzisz, że jest zmienione. Dlatego też zaznaczę wszystko, wyczyszczę i teraz podziękuję Ci. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego nagrania i oczywiście za obejrzenie. Mam nadzieję, że przyda Ci się w Twojej pracy czy nauce. Do usłyszenia i do zobaczenia. Nowy ustęp, mówił Robert Czaplejewicz. Zatrzymam. Kropka. Tu, w łapach. Czy nauce. Jak widzisz, szybko się redaguje. Postawimy kropkę i tak zrobimy. I jeszcze możemy zrobić o na przykład takie coś, taki bajer i masz tak jak chcesz. Jak widzisz, nie było to trudne. Zajęło to zaledwie kilka minut. Wymaga wprawy, wymaga koncentracji i wymaga wyraźnego mówienia, ale z czasem na pewno dojdziesz do perfekcji. Dziękuję, trzymaj się. Przeczytaj opis poniżej tego nagrania.